Miałem kiedyś Cubę Royal, ale musiałem zamówić jeszcze raz, bo kurczę, coś, coś mi nie grało w tych komentarzach. Wiecie co, musiałem znowu trafić troszeczkę bardziej syntetyczną wersję niż teraz. Bo po psiknięciu sobie myślę, ej, cholera, on nie jest taki zły. Rzeczywiście jest taką troszeczkę bardziej dojrzałą wersją Paco Rabanne One Million. Mm, trzyma na skórze dobre sześć godzin i fajnie osiada na niej. Poza tym kosztuje dwadzieścia pięć złotych, to są śmieszne pieniądze za, za sto mililitrów. E, dawno tak się nie zaskoczyłem zapachem, bo chyba mam wrażenie, że jakbyście przejrzeli tą recenzję wcześniejszą, to ona narzekałem w niej, że nie jest syntetyczny, jakiś dziwnie chemiczny. Ale teraz, kurde, albo mi się P H zmieniło skóry, albo bardziej dojrzałem, albo trafiłem na doskonalszą wersję. Bo ten jest całkiem nieźle zblendowany, jest, powiedziałbym, że no, fajniejszy niż Paco Rabanne One Million. Warto go mieć, jak lubisz ciepłe, korzenne zapachy i jak podoba Ci się Paco Rabanne, ale uważasz, że jest trochę zbyt drogi i trochę zbyt zniewieściały. Mam wrażenie, że Paco Rabanne One Million taki się zrobił. Ten jest bardziej dojrzałą wersją. Zostawcie swój komentarz, co o tym sądzicie. Według mnie to strzał w dziesiątkę za dwadzieścia pięć, czasami dwadzieścia osiem złotych. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Mówię o zostawieniu komentarzu? Zostawcie komentarz. Dzięki.